Dobrze, słuchajcie, no tutaj skończyliśmy, a tutaj wchodzimy. Eee, właściciel bardzo zabawny. Powiedział mi, że zapytałem się go, jak nazywa się, jak nazywa się, jak nazywa się jego lokal. Pokazał mi do góry palcem. Napis po japońsku. Powiedziałem mu, że no przykro mi, ale nie gadam po japońsku. To stwierdził, że pokaże mi drugi napis. Eee, tutaj. On również jest po japońsku. O, taki zabawny śmieszek. Eee, gość nie mówi po angielsku chyba w ogóle. Tutaj ciężko było, ciężko było cokolwiek zamówić, ale umówiłem się, ale umówiłem się z nim e, tak, że po prostu e, damy mu jakąś po prostu kwotę pieniędzy e, i po prostu niech przygotuje nam coś do jedzenia. Niech to będzie, niech to będzie niespodzianka. Mam nadzieję, że nas tak dobrze zrozumiał. No póki co dostaliśmy, widzę tutaj jakieś, już jakieś, jakieś startery są. Także, także chodźcie, zobaczymy. Okej, dobra, widzę, że już chyba coś, coś kolejnego idzie. Tak, o, dobra. Okej, o, jest. Dobra, poczekamy, niech sobie, niech pan to już położy, bo jest tutaj troszeczkę mało miejsca, ale klimat jest fajny. Zobaczcie sobie, panowie sobie tutaj kręcą różne rzeczy, robią dobre jedzenie. Tutaj pachnie ładnie. E, jedzą chyba tylko głównie lokalersi, bo niestety nie ma angielskiego menu. Także chyba na pewno jedzą tutaj lokalersi. Dobrze. Arigato. Dobrze, słuchajcie, dostali, o, dostali, o, dostaliśmy już coś. Dostaliśmy już coś. Okej. Dobra.
To jest bardzo gorące, pan ostrzegam, to jest bardzo gorące.
Okej. Mhm. Dobra, poczekajcie, pokażę wam, co mamy. Dobra, i za chwilę, za chwilę spróbuję i zobaczę, zobaczę, co jest tam. Poczekaj, najpierw spróbuję może tego. O, co to jest? Dobra. Mmm, ziemniaki. E, ziemniaki z musztardą. Uh, pikantne. Uh. Z szynką. Mhm. A, a, jest jalapeno. A, okej. Jest chili na pewno. Na dziewięćdziesiąt procent to jest to jalapeno. No dobra, zajebiste, smaczne. Dobrze, dobrze doprawione. Dobra. Um, zobaczymy, co jest w tym małym. Już się domyślam, co to jest. Najprawdopodobniej jest to ośmiornica. A daję sobie rękę, że obciąć, że to jest ośmiornica. Zaraz zobaczymy. Mm, tak.
Teraz mogę startować w milionerach, bo bym wygrał. Tak, to jest ośmiornica z majonezem, z chili. Mm. Dobra, mięciutka, smaczna, nie jest guma. Dobre, dobre, naprawdę smaczne. Mamy piwko. O sobie. Tu jest, na pewno jest boczek, to jest wieprzowina. Chyba też są ziemniaczki. Tak, tak, raczej na pewno. Chyba ziemniaczki tutaj, chyba lubią tutaj ziemniaczki. Dobra. Zostawię sobie tylko GoPro. Zobaczcie sobie. Wieprzowinka. Tak, jest. Mhm. Tak, jest to boczek, jest to wędzony boczek. No niestety zapachu wędzonego boczku nie, nie da się, nie da się pomylić z niczym innym. No to gorące. Rzeczywiście. Dobre, wow, smaczne. Słuchajcie, taka... O, arigato. Um, taka smaczna zapiekanka, wiesz? Tak jak macie w domu, jak nie wiem, babcia jak wam robiła, mi na przykład babcia robiła taką, że gotowała <clears throat> gotowała ziemniaczki e, tak do połowy, później wrzucała boczek, cebulkę, dymkę, wymieszała trochę sera żółtego i wrzucała to, i wrzucała to do piekarnika. I to w sumie to jest to, tak, to jest taka po prostu zapiekanka e, ziemniaczana z wieprzowiną. Smacznie, dobra, naprawdę fajna, dobrze doprawiona. Jest, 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 ser się tak samo ciągnie tutaj. Wow, spoko, super, fajna. Bardzo dobre, naprawdę powiem wam szczerze, bardzo dobre. Mhm. I teraz pani przyniosła, no, tutaj chyba nawet, chyba wy nawet zgadniecie, co to jest. To jest ośmiornica w sosie sojowym z odrobiną oleju sezamowego, na pewno. Jest, jest cebula i dymka. Ok, próbujemy. No weźmy sobie od razu z cebulką, ze wszystkim, tak żeby było. Mmm, wow. Mmm. Wow, fajne, spoko, bardzo fajne danie. Naprawdę przyjemne, lekkie. Mm. Moim zdaniem ośmiornica mogła być delikatnie, trochę dłużej przetrzymana. Jest delikatnie gumiasta. Dosłownie delikatnie, ale, ale spoko. Naprawdę olej sezamowy pomaga tutaj zrobić z tego naprawdę smaczne danie. Mm.
Powiem tak. Jest okej, naprawdę jest okej. Jestem bardzo zadowolony z tego, że tutaj usiedliśmy. Mimo że nie wiemy co, co, nie, nie wiemy co zamówiliśmy, ale fajnie, nie no, powiem szczerze, jest okej. Eee, nie wiem, mam nadzieję, że... Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery, cztery, a my powiedzieliśmy, że chcemy sześć rzeczy. Także chyba na dwie rzeczy jeszcze sobie poczekamy. Ciągle słuchać, nie wiem, nie wiem, nie wiem czy, czy wy to słyszycie, ale ciągle słuchać jest mrów fur. Tak, tam naprawdę jeżdżą potężne, jeżdżą potężne, potężne fury z potężnymi silnikami. Widzieliśmy, widzieliśmy M cztery B M W na takim bodykicie, że uwierzcie mi, że w Polsce na pewno tego nie zobaczycie. Naprawdę. Uff, potę-, potężne fury z potężnymi silnikami. Fajnie. Shibuya z tego jest, Shibuya jest z tego naprawdę znana. Jak oglądaliście Szybkich i Wściekłych, <laughs> Tokyo Drift, to wiecie, o co chodzi. No w, w Polsce, w Polsce po premierze tego filmu golfy, go, golfy dwójki miały wszystkie <laughs> pozrywane linki od ręcznego.
Zwłaszcza B M G trzydzieści.
Tak, Krupek coś o tym wie, e, bo z, ze szkoły jest mechanikiem samochodowym. Teraz pracuje w wojsku, ale jest mechanikiem samochodowym na papierze.
Pozdrowienia dla sześćdziesiąt dwadzieścia jeden.
Dobrze, Michałku, nie wiemy, co to jest ten. Także pozdrawiamy. Co, co ty mówiłeś? Jak to się nazywa twoja jednostka?
Pozdrowienia dla sześćdziesiąt dwadzieścia jeden.
Okej, dobra, no pozdrawiam sześćdziesiąt dwadzieścia jeden.
Dla kumatych, dla kumatych wiedzą, o co chodzi.
Okej, dobra, pozdra-, pozdrawiamy ich serdecznie. Mam nadzieję, że to nie są tajne służby i nas nie zamordują po emitacji tego filmiku. Miejmy nadzieję. Okej, dobra, słuchajcie, wasze zdrówko. Sobota na Shibuyi, naprawdę jest fajnie, jest fajnie.
Coś pięknego.
Poczekajcie, po-, za-, postaram się pokazać wam troszkę bliżej kuchnię. E, mam nadzieję, że, że mogę. Zobaczcie sobie. Jest fajnie, jest, jest naprawdę miło i przyjemnie. Uff. Dania porcji tych są dosyć małe. Naprawdę, zobaczcie, to jest moja, to, to jest moja dłoń. Także e, porcje są raczej takie no jedno, jednoosobowe. Ale smaczne. Naprawdę fajnie. Cieszę się, że tutaj y, przyszliśmy, bo jemy zupełnie coś innego, niż się spodziewałem. E, bo w sumie większość tutaj, jeżeli chodzi o, o, o ten obrąb Shibuyi, to raczej są jakieś e, sieciówki. Na tej głównej ulicy oczywiście, no bo wiadomo, sieciówka ma, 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 ma...
Jareczku, może dokładeczkę.
E, a dziękuję bardzo.
A proszę bardzo, na zdrowie.
E, tak, jak wiecie, no sieciówki raczej mają potężniejsze budżety, jeżeli chodzi o główne ulice, a tutaj, no nie ukrywamy, ale w centrum Shibuya raczej czynsz jest bardzo wysoki, znaczy na pewno pewnie bardzo, bardzo wysoki.
Także fajnie było zejść właśnie z głównej ulicy, wejść tutaj na, na, na mniejszą uliczkę i jemy, jemy pyszne dania. Jest naprawdę super. Naprawdę fajnie. Cieszę się, że to naprawdę weszliśmy. Dobra. Mam nadzieję, że jeszcze coś dostaniemy do jedzenia. Jak nie, no trudno, no. W sumie mój żołądek nawet nie został w jednej czwartej zapełniony, tylko, tylko poruszyłem moje kubki smakowe. Także jestem jeszcze głodny i chyba na pewno z Michałkiem coś jeszcze dzisiaj pójdziemy zjeść. I wy będziecie razem z nami. Słuchajcie, ja to uwielbiam ośmiornicę. Naprawdę ją uwielbiam. Także... Mm. Leci fajna muza. Jest sobota.
Czego chcieć więcej? Jest piwko, wasze zdrowie.
Mamy piwko. O, zostało trochę jeszcze sałateczki.
Bardzo proszę.
Fajne. E, wiecie co, te, te ziemniaczki, <clears throat> jak byliście kiedyś w, e, w Wiedniu, w Austrii, e, jak zamawiacie sznycel, sznicel, to, to dostajecie taką sałatkę ziemniaczaną na zimno i powiem wam szczerze, ta sałatka, tą, którą jemy tutaj w Japonii, w Tokio, jest bardzo podobna tą, którą dostaniecie w Wiedniu do sznycla. Mhm, tak, dobra. Zostało nam po kawałku ośmiornicy. Zobaczcie sobie, tu mamy fajne macki. Uuu.
O, uwaga.
O, jeszcze mamy. Okej, super.
Tak, okej.
Arigato.
Okay.
Słuchajcie, nie chciałem pani <clears throat> przeszkadzać, bo różnie bywa.
Ale wjechało coś nowego.
<clears throat> Tak, wjechał coś... O, poczekajcie, weźmiemy, zrobimy, pokażę wam. Wjechało coś nowego. Mięsko. Mięsko na pewno.
Chyba chicken.
Nie, to na pewno nie jest chicken.
Chicken?
Nie, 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 nie ma konsystencji chickenu, to nie wygląda jak, jak, jak chicken.
Dobra. To spróbujemy.
Eee, poczekajcie, bo, bo, bo straciłem wątek, a chciałem wam to powiedzieć. Mm, jak jesteście, jak jesteście gdzieś w restauracji, w obcym kraju, to powiem wam szczerze, lepiej nie robić, nie, nie sprzątać po sobie, bo, bo, bo nie wiecie, jak się dana osoba może zachować, bo Japonia jest specyficzna. Oczywiście nie daje się tutaj nigdy żadnych napiwków. Jeżeli dasz kelnerowi napiwek, to będzie po prostu obraża dla niego i dla jego właściciela, ze względu na to, że e, on poczuje się tak, że, je, że, że właściciel knajpy, w której jecie, jeżeli wy zostawiacie napiwek, nie płaci swojemu pracownikowi tyle, żeby na to zasługiwał. Dlatego W Japonii nie zostawiamy napiwków.
Jest sztywna cena, słuchajcie, sztywna.
Tak, słuchajcie, po prostu płacicie tyle, ile jest. Eee, I tak najprawdopodobniej do, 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 do rachunku będzie, będzie doliczony serwis. Tak mieliśmy w dwóch knajpeczkach i tak chyba, tak chyba jest tutaj tak samo, więc... E... Dobra, spróbujemy sobie tego, co jest, także bez napiwków w Japonii.
To może co, spróbujemy tego.
Dobra? Tak, żeby, tak, żeby, tak żebyście pamiętali. Kurczę, fajnie pachnie. Mmm. Schabik. Tak, pokażę wam z przybliżenia. Zobaczcie sobie, tu jest sezam, dymka, schabik, sos mięsny. Fajne, smaczne danie. Bardzo dobre. Tylko jest tak dobre, że za chwilę zniknie. <laughs> Jak wszystko, jak wszystko tutaj w Japonii. Jeżeli chodzi o jedzenie, bo naprawdę jest bardzo dobre.
Czuć nutkę polskiej kuchni z tym schabikiem, powiem ci.
No, nie spodziewałbym się.
Prawda?
Mhm.
No, naprawdę.
Dobra, było, to jest chyba piąte danie, więc chyba powinno być jeszcze jedno. Tego sobie jeszcze poczekamy. Dobra, zobaczcie sobie. Naprawdę fajne. Ten sosik jest super. Wow. Jest tak super, że już znika, no. Bardzo dobry, bardzo dobrze doprawiony. Jest sól, jest pieprz. Takie, wiecie, no. Nie ma małego. Na pewno.
No generalnie nie ma takiej opcji, żebyś w Japonii zjadł źle, no, no nie oszukujmy się.
Nie no, Michał, no wydaje mi się, że, że wiesz, no dla chcącego nic trudnego, jakbyśmy, jakbyśmy, we, jakbyśmy weszli do na pewno jakiejś tam sieciówki czy coś, na pewno byśmy dostali shit.
Ale, próbuj, ale próbujcie, to co lubicie, to próbujcie. Oczywiście, że tak.
No wiecie, jest tutaj też Burger King, jest McDonald's. Ja osobiście lubię czasami zjeść w McDonaldzie. Nie ukrywam tego. Każdy chyba człowiek lubi czasami zjeść w McDonaldzie. No Burger King niestety już strasznie się skiepścił, więc do, do Burger Kinga nie, nie chodzę, już wolę, jak już mam coś zjeść. Jeżeli chodzi o fast food, to już naprawdę wybieram McDonalda.
Ale nie ma co.
Ale nie będziemy sprawdzać McDonalda w Tokio, bo to byłoby po prostu chyba obraza e, tego kanału. Kanał się nazywa Żagiel na Bombie. Także tak, okej. Chyba będzie za chwilę jeszcze jedno danie. Bo nie wiem, czy, nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy, czy robić stopa, czy poczekamy. O, może poczekamy. Wiecie co, jak, jak jeszcze, jeszcze, jeszcze jest chwilka, wstanę sobie, pokażę wam sobie jeszcze tą ulicę, tak żebyście sobie zobaczyli. Bo jest fajnie. Fajno mu zaleci, na pewno. Zobaczcie sobie. Chyba ulica się powoli zaczyna wypełniać. Tak, tak. Powoli się zaczyna wypełniać. Tutaj jest tak samo, już jest kolejka. Jest kolorowo. Przyjemnie. Fajnie, fajnie, fa, fa, fajny lokal. To jest pan właściciel. Także przyjemnie.
Ale powiem szczerze, jestem jeszcze dalej głodny. <laughs> Naprawdę. Może...
Jeszcze rozpoczną czapeczkę, jak się patrzy.
O, a, słuchajcie, jest Barcelona. <laughs> Okej, Liga Mi... Barce... Barcelona z Interem.
Powtórka akurat, co, co prawda, ale, ale, ale...
No okej, no dobra. Ja akurat lubię Barcelonę. Byłem w Barcelonie, byłem nawet, byłem nawet na Muranie, Murawie, na Camp Nou.
Co ty mówisz? Co ty mówisz?
Tak, byłem. Tak, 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 byłem, byłem z żoną, z moim, z moim, z moim ziomkiem Karolem. Eee, tak, Karol, pozdrawiamy ciebie.
Pozdrawiamy Karola.
Pracowali, pracowaliśmy przez, przez parę ładnych lat razem w jednym studiu tatuażu, bo jak wiecie lub nie, ja już od piętnastu lat nie pracuję w gastro. Mam swój salon e, tatuażu, więc od piętnastu lat jestem, jestem tatuażystą, e, artystą, kombinatorem. <laughs> jak, jak, to, jak to w Polsce, jeśli prowadzisz w Polsce biznes, to niestety musisz kombinować. Pozdrawiam Urząd Skarbowy. Przy, nie, spokojnie, nie, śmieję się. Ja akurat prowadzę, prowadzę legalny biznes. Wszystko wbite na kasę. Ehm, dlatego, d-, dlatego e, trochę, zaję, <laughs> trochę zajęło mi przy, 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 przyjechanie tutaj. Podatki w Polsce nie są fajną sprawą. Ale dobra, dobra, już nie będziemy gadać o podatkach, ani o polskim rządzie, ani o niczym, bo, bo jesteśmy neutralni. Nie głosujemy na nikogo, tylko na siebie i na dobre jedzenie. Tak, to już jest chyba, nie wiem, chyba już jest koniec, wiecie co?
Ja nie wiem, co to chyba już chyba, chyba finito.
Tak, dobra, słuchajcie, tak, chyba to już jest finito, pani tak na nas też trochę dziwnie patrzy.
To może ja poproszę o rachunek.
Dobra, o. Dobrze.
Excuse me. Hello, excuse me. Can we pay?
Dobra, okej.
Can we pay? Check please.
Okej, dobra, słuchajcie, jest, za chwilę będzie równo dwadzieścia minut nagrania, więc weźmiemy sobie już rachuneczek.
Thank you.
Mm, no i tyle, zrobię za chwilę podsumowanie, bo nie wiem, ile my zapłacimy za piwko, bo umówiliśmy się na sześć tysięcy jenów za te dania, ale domówiliśmy jeszcze piwko, także, także powiem wam, ile, ile dokładnie zapłaciliśmy, jak dostaniemy rachunek. Także widzimy się za chwilę na zewnątrz z lekkim podsumowaniem, no i lecimy dalej przez Shibuya. Parostatkiem w piękny rejs, jakby to mówił Krzysztof Krawczyk. Dobra, jesteśmy za chwilę. E, dobrze, słuchajcie, zapłaciliśmy, zapłaciliśmy sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt jenów. E, także przyjemnie, dobre jedzonko. E, no, jesteśmy trochę jeszcze głodni, wiadomo, no bo dwóch dużych chłopów, no nie naje się małą, małą, sałate, małą sałateczką i, i, i kawałkiem ośmiornicy i jednym kotlecikiem. Także lecimy dalej w poszukiwaniu dobrego jedzenia. Jestem naprawdę bardzo zadowolony, że tutaj, że, że, że tutaj weszliśmy. Jest okej. Krupek widzę, poszedł palić. Także widzimy się za chwilę w, w kolejnej, w kolejnej knajpeczce. Mam nadzieję, że będzie równie wyśmienita i bardzo smaczna. Zobaczcie sobie ostatni rzut na nią. Dzięki. Za chwilę się widzimy w kolejnej. Ewentualnie sobie po prostu pochodzimy sobie po Shibuyi i pokażę wam, jak to wygląda wieczorem, bo wygląda fantastycznie w mieście tysiąca i jednej nocy.